Siema. Mamy godzinę 9. Ja przed chwilą też wstałem. A dzisiaj mamy też mecz z Czechami o godzinie 20. Ostatni mecz eliminacyjny. I co? I stwierdziłem, że powiem wam, jakie ja widzę dzisiaj składy na dzisiejszy mecz. W sensie dwa rodzaje składów. Jeden rodzaj to jest takie nasze standardowe 4-4-2, w którym my się czujemy dobrze i moglibyśmy oczywiście z nim poszaleć. A druga to jest 5-3-2 formacja, gdzie mamy dwóch takich wahadłowych, którzy też robią właśnie na skrzydła, no i środek pola z trzech piłkarzy składających się. No i dobra, no to może tak, od 4-4-2, bo tutaj różnica jest tylko taka, że tak 4-4-2, no mamy Szczęsnego. No ciężko sobie wyobrazić, żeby na ten mecz ostatni Probierz dał kogoś innego niż Szczęsnego. Obrona. Na prawej dałem Kędziorę, ale to tylko dlatego, że nie wiem, czy Probierz ustawi na przykład, nie wiem, Wieteskę czy Bochniewicza na prawej. A stwierdziłem, że dobra, Kędziora jest nominalnie prawym, więc dajemy go tam. Środek obrony Peda i Kiwior. Nie chcę tam stawiać na razie Bochniewicza czy Wieteskę. Bednarek. Ale wydaje mi się, że też jest to raczej powoływany znaczy nie do pierwszego składu, ale raczej do tego, żeby ewentualnie wejść. Na lewą jest Wdowik, bo ma dobre statystyki w Jagiellonii i spokojnie dałby sobie radę tam, uważam, i chciałbym go zobaczyć. Środek pola to mamy dwójkę Zieliński i Ślisz. Jeśli jest tym bardziej defensywnym, a Zieliński tym bardziej ofensywnym. Skrzydłowi to jest z lewej strony Zalewski oraz z prawej strony Wszołek. No i dwójkę napadziorów to jest Lewy i Świder. Chyba tyle, nie ma tu więcej do gadania. Zastanawiałem się jeszcze tym lewym pomocnikiem, aczkolwiek nie wiem, kogo tam ustawić. Wydaje mi się, że Zalewski powinien dostać taką swoją szansę pokazania się w tym meczu, żeby zobaczyć decyzję Probierza na temat jego weryfikacji.
Ale tyle. No i drugi skład, który zrobiłem, to jest 5-3-2, jak już mówiłem. No i tutaj też jest Szczęsny w bramce, bo tutaj nie widzę no znowu innej opcji. Od lewej, lewy wahadłowy to jest Wdowik, a prawy to jest Frankowski. Środek obrony to jest Peda, Kiwior i z nimi Wieteska. No wydaje mi się, że to byłoby spoko rozwiązanie Wieteska jako dodatkowy obrońca, jeżeli byśmy zagrali tą formacją. Środek pola, no to Slisz jako ten defensywny, dodatkowo Sebastian Szymański oraz Jakub Piotrowski. Piotrowski ma tak dobre liczby w Łudogorcu, że chciałbym zobaczyć go od pierwszej minuty w którymś meczu i no po prostu w meczu z Czechami myślałem, że po prostu Piotrowski da dużo. No i na Fadziory tak samo lewy Świder tutaj raczej to by się nie zmieniło. Więc no tak by wyglądały te składy, no ciężko mi tutaj jest wybrać cokolwiek innego. I co? I to byłoby tyle chyba. Nie wiem, dajcie znać, jak wy widzicie te składy, jaki wynik obstawiacie, ja bym powiedział. Postawię na 2-1 dla Polski, aczkolwiek średnio wierzę w zwycięstwo Polaków, ale niech będzie 2-1 dla Polski. Tak z dupy. No ale na Euro raczej bezpośrednio już nie awansujemy, jakoś nie chce mi się w to wierzyć. Dobra, to byłoby chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Siema.